Drewna znowu.
Patrz, co tu się dzieje? Zobacz. Wykopmy sobie trochę rudy. Musimy zbudować łóżko. Halo, wieczki. O nie!
Szkielet! A to łobuz niedobry tatuś, co?
Jejku, a ten świat jest niebezpieczny. Co my potrzebujemy na skrzynię?
Um,
Witajcie w drugim odcinku na naszym kanale.
W pierwszym.
Przy mikro... To już jest drugi. K- przy mikrofonie kto jest z tej strony?
Drugi.
Halo, halo?
Filip i tato.
Super. Dzisiaj co? Wracamy do naszego trybu survival. Wracamy do naszego świata,
Dlaczego do tego tatuś świata?
bo w tym będziemy sobie e, grali przez najbliższe dziewięćdziesiąt dziewięć odcinków.
Ja, ja, ja chcę do tego.
Nie, to jest świat demo. Tutaj na spokojnie, Filipku. Ale posłuchaj mnie. Tutaj...
Ja chcę do meną, tatuś, tego na dole.
Nie, w świecie demo nie gramy. Mamy nasz, nasz tutaj pełnoprawny. Posłuchaj. E, ostatnio żeśmy padli, niestety, bo dopadły nas mini zombiaki. Także no dzisiaj, dzisiaj musimy dalej walczyć i zbudować łóżeczko, tak?
Tak dlaczego?
No właśnie dlate-, dlatego, żebyśmy mogli pójść spać.
Piszemy survival.
Tak jest. Uwaga, wczytało nasz ten. O, o, zombiaki.
A my nic nie mamy.
Co tu się dzieje? No patrz co za... Patrz jaki łobuz. O nie. O, o. O, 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 o. Gonią nas. Ła.
Tatuś, szybko bierz mieczyk.
No zaraz. Zaraz, jak się tak stanie, to my zaraz faktycznie padniemy znowu.
Masz miecz?
Mam, mam.
Masz. A, macie.
Dobra, ten padł. A reszta... A reszta jest tam, ojeju. Mało nas nie zjedli znowu, ale to było co?
Nie otwieraj drzwi.
Chowamy się.
Dobra, to póki tam są zombiaki, zobaczmy, co możemy zrobić. Yy, miecze, wszystkie możemy zrobić.
A, a złoty miecz?
No niestety nie mamy złota, Filipku.
Na to nie mamy złota.
To jest dobre pytanie.
Może zrobimy tajną skrytkę, co?
Co potrzebujemy na skrzynię?
Nie tajną skrytkę chcę zbudować.
<coughs> Ale na tajną skrytkę to co potrzebujemy?
Hmm. Nie wiem, a co?
No z czego chcemy zbudować tą skrytkę? Z czego? Mów z czego.
Hmm. Może z drewna i z lawy. Z drewna znaczy.
Patrz, co tu się dzieje? Zobacz. Jak on nas ugryzł? Co tu się stało? To są normalnie łobuzy. Może wykopiemy sobie, może przekopiemy w tym czasie nasz, naszą bazę.
Dobra, może już wystarczy.
Może zrobimy sobie wyjście awaryjne, co?
Tak. Dobra, tatuś, już wystarczy trochę, co tato?
Ale oni tu wszędzie koło nas chodzą, co? Ale wydają dźwięki, ja cię, ja nie mogę, niesamowite to jest, co?
Tatuś może weźmie miecz, tatuś, co?
Dobra, to my sobie w tym czasie powiększymy naszą bazę. Mam nadzieję, że zaraz nastanie dzień, oni sobie pójdą, co?
Tak. Al, albo będą cię palili, co?
A, mówisz, że ich słońce spali, tak?
Tak.
Oby tak było, jak mówisz. A my sobie w tym czasie powiększymy naszą tajną bazę. Tak, abyśmy mogli później sobie tutaj wybudować super łóżko, skrzynię, tak?
Tatuś, chodźmy i zrobić naszym mieczykiem, okej?
Mamy mało życia, połowę, padniemy. A chyba nie chcemy paść.
Ale może ich zabijemy, tatuś, co?
Ale te małe są straszne, a nie, nie mamy tyle siły chyba.
Zobacz, tatuś, ile ma siły, okej? Okay? Zobacz, ile...
Ale ich słychać, co?
A te małe zombiaki?
Chyba spłonęły. Dobra, bierzemy nasz miecz.
Dobra, więc będzie tak nasza baza.
I co?
I nie ma ich.
Dlaczego ich nie ma?
Spłonęli. Dobra nasza. Wykopmy sobie trochę rudy.
Żelaza, znaczy kamienia, tak?
Nie, nie, to jest ruda żelaza, dobrze powiedziałeś. Zajmiemy się troszkę zbieraniem jeszcze surowców. Co myślisz?
Dlaczego jest te surowców?
Pozbierajmy trochę surowców.
Ale to jest węgiel.
Dokładnie. Mamy trzeci dzień i w tym odcinku padliśmy już, czekaj, raz czy dwa razy? O, super. Elegancko.
Skaczę sobie.
Dobra, super. Chodźmy tutaj. Tu mamy, to jest dąb chyba, tak? O, kilofem tu nic nie zdziałamy. A to jest co? Taki wielki grzyb.
Dlaczego tym się dzisiaj żyjemy, tatuś?
Bo to jest nasz super docelowy świat.
Tatuś, ja chcę iść do innego.
My musimy teraz, Filipku, poszukać owieczek.
Dlaczego?
Musimy zbudować łóżko.
Co to?
Co to było, zombie gdzieś? Chyba tak.
Bo takie dźwięki wydają zombiaki.
No.
Co?
Masz rację. Czy widzisz gdzieś owieczki?
Bo ja nie.
No ja też nie widzę. A my nie mamy wełny.
Tatuś,
No nie mamy. Widzisz, zapomnieliśmy od ostatniego odcinka, co my tam mamy nazbierane. Hmm.
nie idź do jaskini, okej?
Mam nie iść do jaskini?
Nie, nigdy nie masz iść.
Nie wchodzimy do jaskini.
Tak, ale to nigdy, okej? Nigdy nie chodź.
Jest owieczka.
Możemy nigdy nie chodzić do jaskini, bo ja się boję zombiaków.
Dobrze. Jak będziemy mieli super zbroję, wtedy pójdziemy z nimi walczyć, tak?
Tylko w nocy jak wyjdą, to będziemy z nimi walczyć, bo, bo ja się boję strasznych tych małych zombiaków.
Okej.
Nie boję się dużych, tylko małych się tych boję. Okej, tatuś?
Tak.
A gdzie jest wełna?
Co to był za jakieś małe zombie, tatuś, co?
Tu jest wełna. Dobra, gdzie jest jeszcze jakaś owieczka?
Albo zombiak.
Tylko jedna owieczka była? Tak sama sobie spacerowała? Co ty myślisz?
Chyba sama, co?
No ja myślę, że nie. No sama taka jedna? Taka smutna by była? Halo, owieczki, gdzie jesteście? Halo? Czy ktoś widział owieczki?
Ja nie.
Patrz dobrze, szukaj owieczek. Halo, owieczki. Halo. Może Filipku nie skacz tak, bo naszych widzów rozboli głowa.
Dlaczego?
Od takiego skakania. Ale tu mamy gęsty la... Tu gdzieś jakiś zombiak siedzi. Słychać go. Słyszysz? Ale jakiś, ojoj. Idziemy szukać owieczek. Tu jest nasza wieża. Halo, owieczki. Owieczki, gdzie jesteście? Potrzebujemy waszej wełny, żeby zbudować sobie łóżeczko. Halo, owieczki. Halo, gdzie jesteście, owieczki?
Gdzie my jesteśmy w naszym domku?
Nasz domek był tam wyżej. Halo, owieczki. No ja nie widzę żadnej owieczki, a ty?
Też nie.
Dlaczego ich tutaj nie ma?
On nie jaski.
Jest owieczka.
O nie.
Ło! Szkielet!
On nas dopadł.
Dlaczego ten dziad?
Dlaczego ten dziad?
O nie! No wiecie co?
Co jest grane?
Co jest grane? Czemu on w biały dzień wyszedł? I znowu padliśmy. Ale numer, ale heca. Musimy szybko biec tam, bo tam wszystkie nasze rzeczy wypadły. Musimy szybko pozbierać nasze fanty.
Dlaczego?
No bo zaraz przyjdzie... Mieliśmy już dwie wełny. Gdzie my tu padliśmy? Tu gdzieś padliśmy, nie? No patrz, następny jest. No o co tu chodzi? Halo? O co tu chodzi? Czemu oni tu biegają? Co tu się dzieje? Wow! No wiecie co?
Co jest grane?
Co tu jest grane?
Wow.
Dlatego on nas wysadził do ich jaskini.
Dlaczego oni tu biegają w biały dzień? O co tu chodzi?
Ale to, to zbójce.
Zobacz, ile ich tu jest.
O nie, nie. Biały dzień wychodzą.
No ja też nie wiem. Teraz pytanie, czy mamy na...
Tatuś, szybko jedźmy do babci Ani, okej?
Ty, Filipku, nie mamy naszej wełny. Musimy tam wrócić.
A mieczyka?
Też nie mamy.
To go zbudujmy jeszcze raz, okej?
Musimy coś zjeść.
Dlaczego, tato? On jest szkielet. I
Dobra, zabieramy tutaj to. Musimy tam wrócić.
dlaczego?
Bo wypadła nasza wełna, którą tak ciężko zbieraliśmy. I ja nie wiem, gdzie ona jest.
I nasz mieczyk, o, o.
Wow!
A, a ty łobuzie, co jest tutaj grane?
Co tu się dzieje? Wow, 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 wow.
O nie, też wy, wyszedł zombiak. A to niedobry lobus ten zombie.
Dobra, nazbieramy se nowej wełny.
A mieczyka budujemy, tatuś? Szkielet. A to łobuz niedobry, tatuś, co? O nie.
Gdzie to była jeszcze owieczka? Dobra, bierz...
Idziemy. Idzie.
Dobra, jeszcze ta owieczka...
Wolemy iść do szkieletu.
Uciek... I uciekamy stąd.
Dlaczego?
Wracamy do naszego domku, budujemy sobie łóżko, idziemy spać.
Dlaczego, tatuś?
Jejku, ten świat jest niebezpieczny.
Dlaczego, tatuś?
No widziałeś, widziałeś, żeby szkielety w biały dzień chodziły?
Nie.
No ja też nie. O co tu chodzi? Dlaczego tak się dzieje? To jest... To jest niemożliwe.
Chyba one wyszły z nami walczyć, co?
No wyszły nam zrobić krzywdę. Ale na szczęście udało nam się nie paść. Szybko wchodzimy do naszego domku.
Ale nas zabiły, tatuś.
Zamykamy jedne i drugie drzwi. O.
Ale nas zabiły, tatusiu.
I robimy nasze łóżeczko, tak? W końcu trzeba gdzieś pójść spać.
Dlaczego? W, ale w nocy się obudzimy? Tatuś, budujmy miecz.
Zaraz zbudujemy.
Ale kamienny, bo mamy kamień.
Najpierw... Dobra. Gdzie stawiamy nasze łóżko?
Yy, tutaj może.
Tu?
Tak, może być. Wyrzuć to.
A którym się wyrzucało? Dobra, tu daliśmy, ale tu nie chcemy. Tu je postawmy, co?
A ten, a tym? A tym długim przyciskiem?
Dobra, łóżko tu już mamy.
Ja chcę iść, tatuś.
Czekaj, musimy... Co, chcę, co chcemy zbudować jeszcze?
Ja chcę budować kamienny miecz.
To musimy teraz tak. Może damy tutaj... Może usmażymy sobie coś do jedzonka, co myślisz?
Dlaczego?
Damy sobie, tu węg- sobie tutaj węgielek.
Mm, ja wolę...
osiem sobie zabierzemy. Damy sobie osiem mięsek. Niech nam się to ładnie mięsko piecze, nie? W piecyku, tak?
Dlaczego?
Teraz może byśmy zbudowali skrzynię.
Nie, miecz kamienny.
Co my potrzebujemy na skrzynię?
E, miecza. Dlaczego on nie skacze? To jest grane.
Bo, bo jesteśmy w księdze receptur i budujemy sobie teraz na tą chwilę. E, chcemy zbudować sobie tak, miecz, proszę. Chciałeś miecz? Mamy miecz. Co my jeszcze chcemy?
Yy,
Patyki. Musimy zrobić sobie jeszcze parę patyków,
dlaczego, tatuś?
bo nie będziemy mogli wtedy zrobić sobie innych narzędzi, więc
Tatuś, a buduję pistolet?
nie mamy na razie jeszcze rzeczy na pistolet, wiesz?
Dlaczego?
Dobra, siekierę.
Ale nie możemy budować pistoletu, tato.
I co jeszcze? Kilof zbudujemy, tak?
Dlaczego kilofik?
Dobra, mamy komplet narzędzi.
Tatuś, a, a zbudujesz McDonalda?
Heh. W sumie w Minecrafcie wszystko jest możliwe, ale czy chcemy zbudować McDonald's? Nie wiem. A ty chciałbyś zbudować McDonalda?
Tak.
Okej. Dobra, mamy tutaj rzeczy. Czy tu już się... O, tu już jest noc.
To bierzemy miecz?
Weźmy sobie na razie nasze mięsko. Mniam, mniam. Tutaj dajmy sobie, o, nasze kamienne bloki. Tak, żebyśmy mieli tu porządek. Tutaj mamy mie...
Tatuś, szybko jedź i bierz miecz i, i idziemy z nimi na walkę, co?
Mm.
Dobra, zjadłeś?
Myślę, że w tym momencie to my pójdziemy sobie spać, żeby zregenerować siły.
Dlaczego spać? Nie chcę iść spać, nie.
Dobranoc, widzowie. Widzimy się w kolejnym odcinku.
Nie.
Dobranoc.